Panie marszałku, prosiłabym również o komentarz związany z odejściem pani Joanny Potockiej-Rak z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Duże zaskoczenie?
Tak, no ja byłem totalnie zaskoczony, tym bardziej, że akurat tak się złożyło, że byłem chyba dzień po tym, kiedy ona tą decyzję podjęła. Byłem tutaj w Ciechanowie, nie poinformowała mnie, nie. Jestem głęboko rozczarowany postawą pani starosty, bo zawsze uważałem, że jest bardzo dobrym samorządowcem, że jest bardzo konsekwentną, roztropną kobietą. Natomiast nie znam przyczyn, dla których to <clears throat> taki krok. Natomiast my mamy określone statutowe u nas postanowienia i jak ktoś bez <clears throat> poinformowania, bez zgody władz no, opuszcza klub czy opuszcza <clears throat> stronnictwo, no to musi się liczyć z wszystkimi konsekwencjami. I w tej chwili ona utraciła nasze zaufanie i to oznacza wszystkie konsekwencje.